No teraz już możemy o tym mówić. Teraz już możemy, bo to odtajnione dokumenty są, teraz już możemy mówić, ale przerażające było to, że dla mnie ten, ten plan był dużo szerszy. To znaczy my mówimy teraz o doktrynie wojennej, która zakładała opóźnianie ruchów wojsk rosyjskich do linii Wisły, co przerażało każdego żołnierza w Polsce. To było przerażające po prostu. Po czym mieliśmy czekać na koncentrację wojsk europejskich. Mówi się o dwóch tygodniach, nieprawda? Od dwóch do trzech miesięcy po zachodniej stronie Wisły. I proszę Państwa, na naszych oczach doszłoby do rozbioru Polski. Po prostu zwyczajnie do rozbioru Polski. Państwo myślicie, że ja żartuję? Nie. Wszystkie inwestycje w owym czasie niemieckie były po zachodniej części Polski, po wschodniej, czyli stronie B. Nie było żadnych inwestycji, nie budowano dróg, nie, nie, nie dofinansowywano tejże części Polski i to była strefa wpływów Putina i tak było zapewne dogadane, bo tutaj ja nie widzę w ogóle, nie widzę jakiegoś tutaj dysonansu myślowego polegającego na tym, że teraz Tusk wychodzi i mówi nie, zlikwidowano jednostki, likwidowano po stronie wschodniej posterunki policji, likwidowano wszystko co można, zwijano państwo, szykowano się na coś. A po drugiej stronie, teraz Państwo sobie wyobraźcie, wchodzi dla niepoznaki nazywany dzisiaj Bundeswehra, kiedyś Wehrmacht, oni wchodzą na tereny zachodnie, zajmują swoje pozycje, Polska je, przechodzi pod dowództwo NATO i pytam się, gdzie jest Polska?